Cześć kochani, ja jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie, tak jak już widzicie po tytule, to czy to książkowe. Czyli na przykład miękka, twarda okładka. Będę odpowiadać na, tutaj na pytania, które sama wymyśliłam albo znalazłam w internecie. Tutaj nie ma odpowiedzi, będę po prostu na bieżąco Wam odpowiadać na te pytania. I ten pomysł dała mi dwa miesiące temu jedna dziewczyna, Daria, bardzo Cię pozdrawiam serdecznie. Nick ma Daria i dwa A na końcu, więc naprawdę bardzo Ci dziękuję. I dopiero teraz udało mi się to nagrać. I tak, jeszcze na początku, jak widzicie, tu za mną coś stoi. Coś nowego, bo wczoraj przyszła mi gitara i chciałam się pochwalić tak troszeczkę, więc ją tylko z grubsza pokażę i lecimy do odcinka. Tak, ja kocham grać na gitarze, ja uwielbiam, a że mi się popsuła na kolonii, to musiałam sobie kupić nową, e, więc no mam, bardzo się z niej cieszę. E, grzywka mi znowu przeszkadza, ale trudno, nie zwracajcie na nią uwagi, e, więc naprawdę z gitary bardzo się cieszę, ale bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Więc tak, będę leciała od góry do dołu, e, mam praktycznie całą kartkę tego, więc no film dzisiaj może być dłuższy niż, te, niż ta cała reszta, a zwłaszcza ten, co dodałam ostatnio, chyba w poniedziałek, tak mi się zdaje. No, ale w następnym tygodniu, czyli w tym tygodniu, kiedy będziemy wracać do szkoły, będą chyba dwa czy trzy filmy, bo nie wiem, jak to się potoczy dalej z moją nauką i tak dalej, bo idę do ósmej klasy, więc no troszeczkę będzie mocniej niż w tamtym roku. Pozwólcie, że ja sobie wezmę o tak tą grzywkę, dobra? Nie zwracajcie na mnie uwagi. Dobra, więc twarda czy miękka okładka? Um, powiem Wam, że ja chyba wolę miękką okładkę, ponieważ, no nie wiem, jakoś tak twarda to jest tak mniej możliwości. E, jakby mniej możliwości trzymania tej książki w ogóle tak jakoś inaczej. Też więcej miejsca zajmuje na... W sensie więcej miejsca, powiedziałam mniej czy więcej, dobra, nieważne. Więcej miejsca zajmuje na półce, więc zdecydowanie miękka okładka. No, więc tak, ja miękka. Duży, czy śre-, duży, średni czy mały druk. Wiem, że to jest to czy to, ale tutaj akurat nie mogłam się zdecydować, więc duży, średni czy mały druk. Wiem, że z-, zazwyczaj jest duży lub mały w takich pytaniach, ale ja jeszcze dodałam średni, ponieważ ja na przykład wolę średni.
Nie za duży, nie za mały, taki średni. Bo na przykład jak jest cienka książka, to jest, to są naprawdę małe literki, ale na to nic nie poradzimy. Jak jest duża, to mogą, w sensie, jak jest właśnie, jak jest gruba, o, to są większe, ale ja wolę właśnie takie i tak, i nie, więc średnie, naprawdę, w sensie średni druk, o, tak, to według mnie, <laughs> więc ja tu trochę będę opowiadać. E, jedna gruba, czy kilka cieńszych książek? O, no i to jest właśnie pytanie też odnośnie chyba druku. O, i właśnie e, inspirowałam się też e, różnymi filmami na YouTubie, bo po prostu no sama nie mogłam tylu pytań wymyślić. Czy jedna gruba, czy kilka cieńszych książek? Bardzo dobre pytanie, e, bo chyba jedna, nie, kilka cieńszych. Jak już miałabym wybrać, to kilka cieńszych, ponieważ jednak jedna gruba, no to by się tak ciągnęło, ciągnęło, więc chyba raczej kilka cieńszych. No tak, tak, chyba tak. Ze książki ze skrzydełkami czy bez skrzydełek? Osobiście preferuję bez skrzydełek. W sensie skrzydełka, też mam mało książek ze skrzydełkami, to może dlatego. Większość moich książek, to, w sensie praktycznie wszystkie moje książki są bez skrzydełek, więc no wiecie, jakby no dla mnie to jednak bez skrzydełek. Dajcie mi chwilę, bo muszę iść się napić wody, bo sobie nie przyniosłam oczywiście. E, dobra, już przyniosłam, więc lecimy dalej. Ja w ogóle miałam skreślać te pytania, na które już odpowiedziałam, bo już się pogubiłam. Skończyłam na skrzydełkach, no to ja osobiście wolę bez skrzydełek. Ehm, tak, książki z mapką czy bez mapki? Mapki są o tyle fajne, że jak na przykład zagłębiam się w książkę, nie, chyba mam parę, dosłownie parę książek z mapką, to jak się zagłębiam w książkę i z, w sensie czytam i jest jakieś miejsce, to ja często sobie właśnie na tych, na tych mapkach sprawdzam. No i to jest naprawdę bardzo fajne, więc ja bardzo lubię mapki, więc książki z mapką, ale jak ich nie ma, to też nic się nie dzieje oczywiście. Też jest bardzo fajne. Eee, książki z ludźmi, z ludźmi czy bez ludzi na okładkach? Eee, zależy w jakiej postaci ludzie. Bo jak na przykład tacy typowi ludzie i to jest wycięty na przykład kadr z, z filmu, no to sorry, ale nie. Nie, totalnie nie, to mnie wręcz irytuje, nienawidzę tego. Ale jak jest na przykład typu, nie wiem, co ma baśniobór na przykład, i wam pokażę też, bo to też Smocza Straż, co nie?
Bo ogólnie baśniobórna okładka zwykle miała jakieś cyklopy, yy, żaby, smoki i tak dalej, ale właśnie nie, nie cyklopy. No to takie pół konie, pół ludzie, <laughs> no. I tutaj jest taki mały wątek właśnie też ludzi. To mi kompletnie nie przeszkadza. Rywalki też mi nie przeszkadzają. I Nevermore, Nevermore, Wundermistrz i Pustka Wieczna też mają e, na okładce człowieka, ale nie, nie w takiej postaci. Właśnie o to mi chodzi. Dwór Cerni i Róż też, więc takie to ja tak. O, na przykład Harry Potter, którego ja mam, to też jest bardzo fajne, ale tak to typowych ludzi mm, nie ma nawet takiej opcji. E, nie lubię po prostu. E, czytanie na leżąco czy na siedząco? Ja czasami, bo teraz siedzę na przykład przy biurku, prawda? Zresztą już słychać po moim krześle i właśnie się zorientowałam niedawno, że to krzesło bardzo słychać. Więc ja czasami czytam tak, ale bardzo często kładę się na łóżko i czytam na wpół siedząco. Tak, to jest bardzo wygodne, ale raczej chyba na siedząco. Jak już bym tak miała wybierać pomiędzy leżącym a siedzącym, to na siedząco. E, znacz, w sensie, czy używam znaczników, czy nie. Używałam i używam, jak książka jest naprawdę bardzo ciekawa i rzeczywiście co, coś takiego jest, że muszę zaznaczyć. Zawsze te znaczniki mam pod ręką, więc znaczniki oczywiście tak, bardzo lubię. E, wypożyczanie książek z biblioteki czy kupowanie? Chciałam się przestawić na wypożyczanie i dalej będę to kontynuować, ale jak na ten moment to kupowanie książek. I to chyba się nie zmieni nigdy. Ja bardzo lubię kupować książki, bardzo lubię mieć te książki u siebie na półce. Tak, bardzo lubię mieć u siebie na półce, więc zdecydowanie kupowanie. Zakładki, e, zapamiętywanie stron czy zaginanie tych rogów. Zdecydowanie zakładki. Zaginanie rogów, no psuje się książki tak naprawdę. A zapamiętywanie stron, no to jak tak czyta się parę książek na raz, to po prostu nie zapamięta się każdej, w sensie na której się skończyło stronie z każdej książki. Więc zdecydowanie zakładki, ja je też bardzo lubię, mam ich dużo i mam ich różne rodzaje. Yy, czytanie z muzyką czy bez muzyki? Do pewnego czasu słuchałam muzyki czytając, ale to też zależy chyba w, jakichś, w jakich okolicznościach albo po prostu jaki jest mój stan psychiczny. Może też od tego zależy.
Ale teraz na przykład nie słucham, bo mi to przeszkadza wręcz. Więc możliwe, że wtedy miałam taki okres czasu, kiedy rzeczywiście potrzebowałam tej muzyki do skupienia się też. Ale teraz zdecydowanie nie, słucham bez muzyki i to jest naprawdę bardzo fajne. Tak, bardzo, w sensie zagłębiam się bardziej w lekturę, tak, bo tak to jak słuchałam tej muzyki, no to niektóre piosenki były ze słowami, więc one też mi się gdzieś mieszały ze słowami w książce, co mi wtedy tak bardzo nie przeszkadzało. O Jezu, jak ja się przestraszyłam. Dobra, nieważne. Ale na przykład teraz to właśnie zagłębiam się bardziej w książki, bardziej chcę je zrozumieć i może dlatego też nie słucham. Książki ułożone seriami, gatunkami czy kolorami? Ja mam ułożone tak jakby seriami i wysokością, wielko, wielkością, wysokością, coś w tym stylu. W sumie mogę Wam nawet pokazać, przepraszam, przepraszam za szelest. I patrzcie, tak nie wszystko Wam pokażę, bo na przykład tu moja pierwsza półka jest ułożona seriami. Tu też się starałam seriami, a tam dalej w dół to już są wielkości lub mniej więcej te same gatunki. E, więc no, u mnie to jest naprawdę bardzo różnie, ale właśnie staram się, jak są serie, to układać seriami. I teraz właśnie z-, zmieniłam chyba niechcący kadr. E, tak, więc zdecydowanie jak mam możliwość, to seriami. Ja się powtarzam, wiem o tym, przepraszam, jak kogoś to denerwuje, to naprawdę przepraszam. No i znowu. <laughs> Audiobooki czy e-booki? Jak już, to audiobooki. E-booki, no nie pot-, nawet Wattpada nie potrafię poczy-, przeczytać. Co do, co dopiero no książki, prawda? No nie odpowiada mi jakby, a, jakby to powiedzieć, no nie odpowiada mi ta sama rzecz, co nie e-booki, no to ja po prostu nie potrafię. Ale audiobooki słuchać, na przykład jakieś lektury, bo ja bardzo często lektury czytam, yy, słucham czytając, czytam słuchając, no wiecie o co chodzi. No to to mi bardzo pomaga, a tak to wolę ogólnie czytać papierowe książki. Kupowanie przez internet czy stacjonarnie? Zależy w jakim to jest przypadku, bo na przykład ja bardzo często kupuję przez internet, ale to dlatego, że są duże promocje niż stacjonarnie. Stacjonarnie lubię pójść, obejrzeć sobie samą książkę, popatrzeć, jak ona w środku wygląda i wtedy zadecydować, czy kupować ją y, internetowo. Więc no ja tak zazwyczaj robię, idę do Empiku, sobie patrzę, a potem zamawiam. Więc y, tak to u mnie wygląda, więc kupowanie przez internet. Y, rozdziały krótkie czy długie?
Yy, jak jest książka fajna, taka ciekawa, wciągająca, to mogą być nawet długie. Ale jak jest taka, no nie w pięć, nie w dziesięć, że wątek jest taki, no spoko, ale mogłoby się coś lepszego zdarzyć, to krótsze. Więc ja tutaj nie mam zdania na ten temat, właśnie to zależy od samej książki. Yy, zakładka papierowa czy z magnesem? Z magnesem mnie trochę denerwują te zakładki. Mój tata teraz używa właśnie do, do Smoczej Straży drugiej części, bo też czyta zakładki z magnesem. Mówi, że jest bardzo fajna, więc no cieszę się z tego, bo sama ją kupiłam. Ale ja osobiście wolę zakładki papierowe, zwykłe, podłużne zakładki. One są najlepsze, chociaż też właśnie jak byłam na wakacjach, kupiłam sobie taką z moim imieniem. Też jest bardzo fajna, więc no nie mówię, że tylko takie typowo płaskie. Takie też są bardzo fajne, ale ważne, żeby nie były z magnesem. Bo po prostu, no nie wiem, jakoś dziwnie w ogóle niby zaznaczasz jedną stronę, ale zaznaczają ci się dwie. W sensie tak jakby po obu stronach. Więc no tak, no. Czytanie samemu czy z kimś? Yy, robiłam sobie maratony czytelnicze z moją przyjaciółką. Yy, I no, czytało mi się bardzo dobrze, ale to może dlatego, że byłyśmy yy, oddzielone telefonami, w sensie był ten maraton robiony przez telefon, przez kamerki i wtedy też była cisza, spokój, więc może dlatego. <laughs> Nie mówię, żeby było głośno, ale pewnie tak. Byśmy raczej rozmawiały, ale tak to nie wiem, jakby to wyglądało. Mm, ale chyba raczej wolę sama, nie obrażając tutaj nikogo, bo naprawdę yy, na przykład z moją przyjaciółką bardzo lubię czytać, yy, ale tak to chyba jakbym miała wybierać, to bym wybrała, że yy, czytam, yy, wolę czytać sama. Książka z ilustracjami czy bez? Mm, dobre pytanie. Lubię, jak czasami są ilustracje. Nie zawsze, ale lubię te ilustra- ilustracje takie pojedyncze. Znowu się odniosę do jednej książki, czyli do Baśnioboru i do Smoczej Straży. Tam czasami rzeczywiście są ilustracje, które naprawdę są bardzo fajne i rzeczywiście pokazują nam coś, czego no nie zawsze, w sensie co nie zawsze możemy sobie wyobrazić. Więc to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo to lubię. Naprawdę. Ilustracje, ale takie pojedyncze, nie tak jak w książkach dla dzieci, ale właśnie takie pojedyncze. Tak. I nie muszą, i też niekoniecznie kolorowe. Chyba jednak takie właśnie czarno-szaro-białe. Mhm. Pisanie po książkach czy nie? No ja jeszcze nie próbowałam pisania po książkach. Jeszcze nigdy nie pisałam po książkach i chyba nie mam zamiaru pisać po książkach, w sensie, nie wiem, dla mnie to jest, ja nie, w sensie, żeby teraz nikt się na mnie nie obraził, to jest taka moja własna opinia. Ja osobiście nie piszę po książkach, bo uważam, że wtedy je niszczę.
I to może dlatego. E, ja wolę sobie zaznaczyć i co najwyżej na, tej, na tym znaczniku coś napisać małego. A tak to nie. Tak to wolę nie pisać po książkach. Yy, łamanie grzbietów czy ich niełamanie? Oczywiście, że ich niełamanie, bo to się bardzo brzydko prezentuje na półce. Yy, to po pierwsze, a po drugie żal mi tych książek. Żal mi tych książek, bo jednak to jest coś na przykład w moim życiu bardzo ważnego. Yy, a no jak ktoś łamie grzbiety, no to już wiecie, to już yy, nie moja sprawa. Jak lubi, no to niech łamie, prawda? Jak mu się to podoba, to też niech tak robi. W ogóle teraz wpadłam na pomysł właśnie przy tym pytaniu, w sensie tak pomysł, tak mnie oświeciło, że jak przeczytam jakąś książkę i napiszcie, czy mogę tak zrobić i czy chcielibyście właśnie z tego też jakiś może film. Książki, które przeczytałam, układam odwrotnie niż grzbiety, chociaż nie wiem, tak teraz, bo ogólnie mam teraz bardzo fajnie poukładaną biblioteczkę, więc nie wiem, czy to zrobię. Możecie pisać, czy chcecie, ale jeszcze zobaczmy, co z tego wyjdzie. <laughs> Chociaż yy, pod ostatnim filmem są komentarze wyłączone. I też nie wiem czemu. Postaram się, żeby tutaj nie było komentarzy wyłączonych. I błagam, nie wyłączaj mi YouTube komentarzy. Białe czy żółtawe strony? Nie lubię białych stron. <laughs> Wolę takie żółtawe strony. Białe mnie strasznie oślepiają i ciężko mi się bardzo czyta, więc biorę, biorę. Wolę zdecydowanie żółtawe strony. Czytanie w dzień czy w nocy? Jeśli godzina dwudziesta druga, dwudziesta trzecia to jest dla Was noc, no to noc, ale raczej chyba też w dzień, bo czasami sobie po południu czy rano na pół leżący, pół siedzący usiądę na łóżku i czytam, więc jakbym już miała wybierać, to dzień. Noc nie, nie zarywam nocy. A zresztą jak już zarywam noc i postanawiam poczytać, to w sekundę zasypiam, więc zdecydowanie czytanie w dzień. I ostatnie pytanie, które zostało i zajęło nam to praktycznie dwadzieścia minut. Jednotomówka czy seria? To jest bardzo ciekawe pytanie, na które już sam autor książek musi odpowiedzieć, tak naprawdę. Ja nie mam na to wpływu. Jeśli książka jest ciekawa i rzeczywiście to jest seria, to bardzo chętnie kontynuuję. Ale natomiast jeśli to jest jednotomówka, no, no i nie ma dalszej części, ona się kończy, no to też bardzo fajnie, prawda? Ale jeśli na przykład tak jak Baśniobór, znowu się do niego od, ten odniosę, albo Harry Potter, mają być takie, ja mam to czytać w jednotomówce, to już wolę tą serię.
Więc no, tak jak mówię, to nie ode mnie zależy, tylko od samego, samych autorów, więc na to pytanie rzeczywiście nie odpowiem. Odpowiedzcie sobie na nie tak naprawdę sami, jak wy wolicie. A jak już to chyba seria, <laughs> tak, jak już to chyba seria, ale jednotomówki też mam. Ehm, I jednotomówki też czytam, więc wiecie. I tak oto, <laughs> pokażę Wam teraz moją kartkę, wykreśliłam wszystkie pytania. Może nie było tego całej kartki, bo są gdzieniegdzie przerwy, ale naprawdę mam nadzieję, że film Wam się spodobał. To był jeden z takich dłuższych filmów, dwudziestominutowych. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję jeszcze, jeśli, w sensie jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Filmy będą, mam nadzieję, że co tydzień od rozpoczęcia roku szkolnego. Chociaż też nie obiecuję, bo mówię nauka, ósma klasa i tak dalej, trochę się stresuję. Um, ale mam nadzieję, że ten nasz, mój taki już cotygodniowy rytm zostanie mi. A na teraz Wam dziękuję. Napiszcie w komentarzu, co jeszcze byście chcieli oglądać, bo teraz już się wzięłam porządnie za te planowanie tych filmów i też wzięłam pomysły z Waszych komentarzy, tak jak na przykład ten film. I bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!